Tak, wiem, jest bardzo dużo teraz dodatku Destined Rivals, bo była premiera w piątek tego setu, ale ja mam troszeczkę zaległości i otworzymy sobie właśnie dzisiaj takiego Milkboxa z Lillie, jak i również Iono z Belliboltem. Box jest naprawdę bardzo duży. Omówimy sobie, jak te boxy wyglądają, co w tych boxach właściwie jest, jakie dodatki przede wszystkim też, bo to nie jest tylko i wyłącznie Journey Together. Oczywiście takie produkty znajdziecie na stronie tcglove.pl. Tam oczywiście zapraszam Was do wejścia na stronę internetową. Macie produkty z Pokemonów, macie produkty z Lorcany, z Dragon Balla i masę innych karcianek. Zresztą wpisując kod przy zamówieniu Ogramto macie 5% rabatu na całość zamówienia. Otwórzmy sobie te produkty. Na tą okazję przygotowałem specjalny matę z Dragonite'em i Dragonite mam nadzieję, że pomoże mi tutaj w dropikach. Na pierwszy rzut idzie konkretnie Iono Bellibolt EX Premium Collection Box. Ok, jest tutaj 6 boosterków. Jak widzicie, jest karta promocyjna z Iono Belliboltem i Iono Tadbulb. Ok, no i mamy takie figurki. Sprawdźmy, jak te figurki wyglądają. Kartonu już nie ma, tak jak widzicie. Mogę na spokojnie sobie otworzyć te rzeczy i wziąć w ręce te właśnie figureczki. Ale nie tylko figurka tutaj jest, bo coś jeszcze. Aha, czyli to jest taka scena jakby, tak? Może Iono sobie na tej scenie, właściwie to chyba z tej strony to jest. O, w ten sposób. Może Iono z Pokemonami sobie występować, robić jakieś komiczne rzeczy. W końcu to jest influencerka, prawda? W boksiku też jest taka naklejeczka. Wygląda dokładnie ta naklejka jak ta z Hopa boxa konkretnie. Fajnie wygląda, wygląda jak zdjęcie z Polaroidu. No, mnie kupują takie rzeczy. Mimo tego, że naklejki tak średnio, tak to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Boostereczki, boostereczki, oczywiście kodzik jeszcze dla was. Proszę bardzo, kodzik jest jak najbardziej dla was. Iono Bellibolt EX Premium Collection. Boosterki z dodatków Journey Together, Surging Sparks, Paradox Rift, o i Twilight Masquerade i Obsidian Flames, więc aż 5 dodatków zahaczymy tutaj z ery Scarlet and Violet. No może być ciekawie. To do promki jeszcze, Iono Bellibolt, ok, jest to promka z numerem 194 tym razem. No i zastanawiam się, jaka jest różnica między tym Iono Belliboltem a tym. Pewnie widzicie tutaj, bo ja z głowy tego przykładu wziąć nie mogę, więc zobaczycie sobie, jaka jest różnica między tym Iono Belliboltem EX Full Artowym, a właśnie tą kartą z dodatku Journey Together. No i jeszcze sprawdźmy te figurki, bo tutaj mamy Takie coś. Może nie będę tego wyłamywał, może to pójdzie na konkursik jakiś. Co wy myślicie o tym? Więc wyłamywać tego po prostu nie będę. No i kolejna rzecz to jest Lillie Clefairy, więc tutaj też jest promka z Lillie Clefairy, którą sobie też zobaczymy. Tutaj mamy rozpiskę tego, co jest aktualnie w tym boksiku, tym milk boxie. Ok, i otwórzmy sobie to. Mamy kosteczki, bez tej dużej kostki i to żółte z takimi niebieskimi kolorami. Moim zdaniem są dużo, dużo lepsze niż te spleśniałe kości, które są w ETB-kach, ale brakuje właśnie tej kostki, tej dużej, no nie? Tej kostki mi troszeczkę brakuje w tych kostkach. O, muszę wysypać w ten sposób. Ok, puste pudełeczko jest. No i wysypała się przede wszystkim monetka coin z Lillie, ok. Myślałem, że jest zarysowana czymś białym, ale to był chyba jakiś brudek po prostu z tego kartonika. Z tyłu napis Pokémon oczywiście. Znowu ten zdjęcie z Polaroida, ta naklejka Lillie Clefairy. No kurczę, no sami powiedzcie mi w komentarzu, napiszcie mi przede wszystkim, czy wam się podobają te naklejki, bo mi naprawdę bardzo te naklejki się podobają. Koszuleczki Lillie z Clefairy i jeszcze Comfey tutaj widzimy i Rillabooma. Okej, koszuleczki fajne. Pytanie, jakie są w środku i są te takiej nowej generacji, bym powiedział, właśnie, które są w tych ETB-kach, które wychodzą do tej pory. Chyba od roku wychodzą takie ETB-ki właśnie z takimi koszuleczkami, gdzie nie są matowe, tylko są bardziej takie śliskie i przyjemniej się dużo nimi gra, chociażby na pre. Karta promka Lillie Clefairy, nie będę jej otwierał. Możemy sobie zobaczyć tutaj, jak to wygląda. Czy tutaj jest kodzik? Jest kodzik. No ale kurczę, obejdziecie się chyba bez tego kodu. Nie będę otwierał tego, zostawię sobie w takim kompletnym opakowaniu. No i oczywiście Lillie Clefairy EX wygląda w ten sposób, a z dodatku Journey Together tutaj macie konkretnie wygląd tej karty. <laughs> I deckboxik. W deckboxiku oczywiście będą boostereczki. Boostereczki i jakie są to boosterki? Ale są sprasowane, kurde belek. Journey Together dwa razy, Surging Sparks, Twilight Masquerade, Obsidian Flames i Paldea Evolved. Kurde, jest tych boosterków troszeczkę, jest co otwierać, więc bierzmy się po prostu za opening. A przepraszam, jeszcze w deckboxiku jest, a właściwie są znaczniki poparzenia i otrucia. <laughs> No i dobra, mamy trochę boosterków do otwarcia, powinno ich być 12 sztuk, 4, 6, 8, 10, 12 sztuk. Lecimy bez mieszania dodatków, po prostu od góry i to wszystko. Na pierwszy rzut oka, na tapet właściwie, leci tutaj Journey Together z dodatku Journey Together, Scarlet and Violet. Chodzi tutaj konkretnie o to, że pierwsze 6 boosterków to jest właśnie z Lillie, tego Milk Boxa. Zobaczymy, czy Lillie Milk Box będzie dobry w dropach. Okej. Pierwszy boosterek niestety dropa nie pokazał. Mamy drugi boosterek, który jest tak zgnieciony, że boję się, że te karty, które są w środku, będą poniszczone. To jest największa moja obawa. Ale patrzmy, ale patrzmy. No co tutaj może się kryć? Co się tutaj może kryć? Mam nadzieję, że coś dobrego i puściutko. Ale kodzik oczywiście dla was. Surging Sparks. Pikachu. Jakby tutaj dropnął Pikachu, to byłbym tak mocno zadowolony z tej karty, że nawet nie macie pojęcia jak, no nie? <laughs> Chociaż mam już jednego tego Pikachu z Surging Sparksa, tego bardzo ładnego, tego takiego skrystalizowanego, kurczę. No to chciałbym jeszcze jednego tutaj dropnąć i mamy pierwszy dropik. Jest tutaj Kecleon, który jest moją powtóreczką, co prawda. Ale Kecleon bardzo ładnie wygląda. Ciekawe, ile jesteście w stanie znaleźć Kecleonów na tej karcie. Dam wam 2 sekundy. Ja z tego co widzę to jest raz, dwa, trzy, cztery, 5 Kecleonów. I chyba więcej tutaj nie ma, więc ja obstawiam, że 5 Kecleonów tutaj jest. Może jeszcze się jakiś znajdzie i może się mylę. <laughs> W razie czego to poprawcie mnie w komentarzu. Okej, no i teraz Twilight Masquerade. Tutaj wyczekiwana karta, najbardziej wyczekiwana karta przeze mnie to jest oczywiście ten piękny Greninja z tego dodatku, tego cudownego dodatku bym powiedział. No czy Greninja się trafi? Któż to wie, któż to wie? No mam nadzieję, że będzie. I ogólnie też możecie mi śmiało napisać, jak wam podobał się vlog z wydarzenia, które było ostatnio, czyli OTP, ogólnopolski turniej Pokémon. Ja bawiłem się tam świetnie, mimo tego, że wyniku jakiegoś konkretnego nie zrobiłem, to nie o to konkretnie tutaj chodziło. Ja pojechałem tam, żeby się dobrze bawić, przede wszystkim spotkać się z chłopakami z rodzinki TCG, no i nagrać jakiś content dla was. <laughs> Okej, a tutaj Paldia Evolved i to jest ostatni boosterek z Lillie Clefairy Boxa. No i patrzmy, czy tutaj coś jeszcze będzie, bo na razie tylko jeden dropik się pokazał i to taki ładny mimo wszystko, ale kurde, no chciałoby się coś więcej, no i niestety. I niestety, Lillie Clefairy Box totalna klapa. Ale mamy jeszcze Iono Boxa. Iono Box, tutaj pierwszy boosterek jest właśnie z Journey Together. Patrzymy, czy tutaj z tego Iono Boxa coś więcej się pokaże. Mam nadzieję, bo na razie jest krucho. Na 6 boosterków tylko jeden drop. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. I siódmy boosterek okazał się pusty. Ale mamy Surging Sparks, więc może Surging Sparks tutaj pokaże coś. No weźcie, no proszę was, no <laughs> dajcie radę. Musi tutaj dropnąć coś. Coś tutaj musi być.
Bo inaczej po prostu hajs na marne i mamy Brilliant Blender Ace Speka. Nice'u, nice'u. Tego Ace Speka chyba nie miałem jeszcze w swojej kolekcji, więc trafia jak najbardziej do kolekcji Ace Speków. A teraz bierzemy Paradox Rift. Z Paradox Rift, kurczę, nie wiem, czy chciałbym coś konkretnego, coś takiego dużego z tego dodatku. Nie mam pojęcia. Jest tutaj wyblakły kod jakiś, jak zauważyliście. Mam nadzieję, że to nie będzie oznaczało to, że dropu niestety tutaj nie będzie, bo kurczę jest. <laughs> Jednak jest Altaria EX, ale spodziewałem się czegoś innego, mimo tego, że nie spodziewałem się jakiegoś szału. <laughs> Altarię mogę się zadowolić. No i Journey Together po raz kolejny, po raz kolejny Journey Together, chyba najwięcej boosterków z Journey Together właśnie w tych boksach tutaj było. No w końcu są to boksy z ery tego dodatku, prawda, z Journey Together, więc no nie dziwmy się po prostu, że tych boksów jest, boosterków właściwie jest najwięcej. Klink Clank, Iris Fighting Spirit i Lillie's Ribombee. Kurde, ale mi się dziwnie robi, strasznie mi się dziwnie robi. No trzy dropy, jeden ładny, reszta, no spoko, Ace Spec przyda się, bo nie miałem tego Ace Speca, no ale zostały dwa ostatnie boosterki <laughs> i to mnie trochę tutaj martwi. Kurde belek, Kadabra, Hawlucha, Tangrowth, Venipede, Farigiraf, Rayford, Dipplin, jest reverse, jest drugi reverse i Blissey EX. Proszę bardzo, full artowa Blissey EX. To się może podobać. Ładna karta, bardzo ładna karta, bardzo mi się podoba, ale warta zbyt dużo niestety nie jest. No i co do tej Blissey, no to mam już taką, przede wszystkim mam kilka Blissey nawet, w razie czego jakby mi się zachciało grać tym deczkiem, tym Blissey konkretnie, no nie, z Munkidorimi. A tutaj przed nami jest ostatni, ostatni, the last pack Magic. Czy będzie Magic, czy będzie Tragic, to no musimy zobaczyć, musimy zobaczyć. Rhyme, Patrol Cap i Palafin. Niestety last pack Tragic, ale jeżeli wam się podobał odcinek, to oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Wpadajcie do sklepu TCG Love. Tymczasem trzymajcie się. Siema!